Dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim nietypowym odcinku naszej serii Picie z politykami.
Picie z politykami, a przepraszam bardzo, ja, ja pamiętam jeszcze świętej pamięci Wiesława Wszywkę.
No faktycznie, on już nie żyje.
Niestety już nie żyje, a bardzo chciałem poznać człowieka, nie było mi to dane. Najważniejsze, że wiele uśmiechów wprowadził na naszych twarzach.
Ja się na ten wywiad zgodziłem tylko dlatego, że zostało mi obiecane piwo i pytam, gdzie jest to piwo, bo inaczej
Dobrze, to zaczniemy.
od piwa.
Widać, jak polscy politycy y, chętnie uczęszczają na wywiady. Potrzymaj ten mikrofon.
A to jest czyje piwo, przepraszam?
To jest moje, własnej mojej roboty.
Opowiedz, opowiedz o tym piwie. Jaki styl, jakie chmiele, jakie drożdże?
To już ci tłumaczę. To jest e, piwo typu lager na miodzie, na miodzie.
Okej. Trudno.
Jak to trudno?
Trudno.
Na miodzie?
Jak to trudno? Na miodzie.
Czyli, że słodkie będzie.
Trudno.
No zaraz się przekonasz. T- Tylko tak, użyłem tu dwa i pół kilograma miodu i w teorii te drożdże powinny zostawić trochę słodyczy, a te drożdże zjadły cały cukier.
E, czad. Aha. Ej.
Czyli nie jest słodkie.
Pobite gary.
Dobra, przekonałeś.
Za, ale poczekaj, za, jeszcze to widzisz, jeszcze jeden zwrot jest yy, akcji.
Dorzuciłeś trochę cukru.
Nie, tak.
Jak tani był.
I jest dwanaście procent alkoholu gdzieś, zobaczysz, że jest mocne. I dosłodziłem ksylitolem. Ksylitol jest cukrem niefermentowalnym.
Tak, ja wiem, tak, jestem gruby, kiedyś byłem na diecie.
Nie widać. Lejemy.
Musiał dowalić, nie? Musiał.
Nie, to ja bez ksylitolu, to ja dziękuję. Wiesz co?
Nie no, pij, no ty jesteś specjalistą.
Na poziomie tym, że yy, cały mi...
Nie, nie, weź.
No dobra, spróbuję chociaż.
Ale to pachnie pięknie.
Ale nie trawię słodzików po prostu. Nie lubię słodkiego i...
Właśnie, słodziki to zło.
I...
Słodziki to zło. Cukier najważniejszy.
Ale inaczej nie da się słodzić piwa.
No i właśnie dlatego miałem nadzieję, że wszystkie, cały miód drożdże przefermentowały, ale...
No ale wtedy będą, będą, będzie strasznie piwo wytrawne. One dalej będzie wytrawne, bo tu użyłem bardzo mało tego ksylitolu.
No i właśnie o to chodzi.
I piwo...
Próbujemy.
Może ja też spróbuję. Piwo ma nieprzyjemny moim zdaniem posmak, co, chociaż co pan Żółtek powiedział, że mu bardzo smakuje, ale użyłem wody mineralnej przez przypadek, dlatego jest taki posmak. To taki, ale jak się pije, jest w miarę dobre. Daj.
Kuba?
Następnym razem, jak zgodzę się na wywiad za piwo, to najpierw zapytam, co to za piwo, ale okej, już się zgodziłem.
Dobra, ty jesteś specjalistą, mów. Ja, ja skomentuję, czy mi smakowało, czy nie. A ty?
No powie, powiedział, że jest niedobre.
Nie, bo Kuba, bo Kuba jest, wiesz, Kuba jest z tych, co patrzą na butelkę tam.
Nie, znaczy czuć goryczkę. Jakie chmiele użyłeś?
O, właśnie.
To było piwo z takiego zestawu.
Wiem, brewkita, ale zawsze w brewkitach jest napisane, jaki chmiel. Czy nie było napisane?
No nie wiem, ja kupiłem takie lager, tam było napisane. European Ra- Lager.
Okej, no to tam lekką goryczkę czuć, ale niestety przybija się ten słodki smak.
Tak? Wolałbyś bardziej goryczkowe?
Z, znaczy ja nie lubię, znaczy jak już mam jakieś mniej wytrawne piwo pić i tak dalej, no to bardziej jakiś tam stout, czyli tam, gdzie słodycz wynika z mniejszego przefermentowania e, słodu, tak? E, a nie poprzez dodanie słodzika. To jest po prostu coś, co, co no już, już mniej hejtuję, nie wiem, dodawanie aromatów, tak? Do, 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 ale ksylitol, no rozumiem.
Dobra, ksylitol to zło. Natomiast Jeżeli chodzi o smak, to y, mogłoby być, gdyby było więcej miodu. Jest fajne, słodziutkie, jest pyszne.
No ale to więcej miodu, by nie było bardziej słodsze. Zostaw trochę.
Nie, byłoby bardziej miodowe pewnie.
Bo jeszcze mamy drugie piwo do testowania i nalewka. Jeszcze chciałem...
Naprawdę jeszcze masz drugie piwo?
Okej, jest drugie piwo, czyli nie muszę wychodzić.
Tak.
Czekaj, jeszcze nalewka to.
Jeszcze twojej żonie chciałem zostawić piwa.
Dobra, dobra, to dawaj to drugie piwo.
A mojej żonie to co?
A to zostaw, zostaw jej może w tym kubku, co?
Dobra.
Dobra, dajemy to drugie piwo.
Nie jest takie złe, tak? No, jak...
Ty, ty dopij, Kuba, przede wszystkim, żeby ci się nie pomieszało.
To żo- żonie zostawiłem.
A, by, a do nowy kubeczek dostał teraz.
To może, bo to jest kanał polityczny, może troszkę...
No.
Ale fajnie, że operujesz mikrofonem.
Ja mogę, jestem po środku, mi będzie łatwiej.
Dzień dobry, Artur Dziambor zastępuje dzisiaj Maszę na kanale Maasha T V. Ehm, posłem się bywa, nie jest, więc e, trzeba już myśleć o przyszłej karierze. Za rok wybory mogą nie wyjść, wiecie państwo. Mateuszowi się już znudziło prowadzenie jego kanału, w związku z czym szuka następców.
To powie, powiedzcie, gdzie jesteśmy i czemu tu się zgro, yy, zgromadziliśmy.
Opowiedz, ja będę, ja będę testował, ty opowiedz.
A ja to co, nie mogę testować?
Może ja potrzymam mikrofon.
Dobrze. To Mateusz, opowiedz, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy na pierwszym zlocie wolnościowców, tak? Nie, wolnościowym.
Tak, zlot wolnościowy.
Zlot wolnościowy.
Znaczy, to jest trochę na wyrost pierwszy zlot wolnościowy, bo wolnościowe się odbywały pikniki co roku i były też zloty nad morzem, ale to jest pierwszy zlot wolnościowy organizowany przez posłów partii Wolnościowcy.
Ale, ale nigdy nie było, żeby, żeby tak się spotkać.
Mati.
Także tak to można nazwać.
To pierwsze było lepsze.
Te takie jest, bo tu ma jest cztery i pół procent, cztery przecinek pięć i po prostu jest takie men, nijakie, nie?
No to smakuje jak taka, wiesz, lemoniada bez polotu, nie?
No ale, no, ale właśnie, takie miało być, bo to y, przypomina wam może to piwo Koronę?
Absolutnie nie.
No dobra, się nie znasz.
Nie, to pierwsze było lepsze. Naprawdę.
Czyli że to, że to jest jakiś light lager, tak?
To to w sumie nie wiadomo co jest.
To jest Mexican Corveza chyba się nazywa to.
To jest tak jakbyś... Nie, jakbyś do specjala mineralnej dolał.
Okej, jest trochę kwaśniejsze, ale nie ma, nie ma e, posmaku, posmaku tequili w ogóle.
No
Tarap, tarararap, tap, tap.
Tara, tararara, ta.
Tarap, tarararap, tap, tap.
Kosztujesz nalewki, Kuba?
Tarararap, tap, tap.
To no.
Do trzech razy sztuka.
To, nie, może nie.
Tequila!
A, no bo mam talent tym amerykańskim.
A wiecie, że my nie jesteśmy wcale pijani? To są pierwsze łyki piwa, które my dzisiaj wieczorem bierzemy. A teraz będzie jakaś nalewka. Dlaczego jemu dałeś dwa razy mniej niż mnie?
Bo on nie chciał. Chcesz więcej?
Nie, wystarczy.
Nie czujesz się dyskryminowany?
Nie, ja od, po prostu od dwóch tygodni mówię, dobra, przestaję pić, ale a to było wesele miałem, a to pojechałem z tobą do Karpacza i długo się wzbraniałem, musisz przyznać, przed piciem alkoholu na forum ekonomicznym. No i teraz też mówię, o dobra, nie piję, ale ktoś mi powiedział, no gdzie na zlocie wolnościowców się nie napijesz, przecież tu trzeba testować i tak wolę chociaż mniej.
A ja nie piję już trzydzieści dni, ale na szczęście nie pod rząd, więc jakoś da się wytrzymać.
No dobrze, to zapraszam. Poczekajcie, może ja też sobie trochę naleję.
I dalej nie było polityki. Z panem Żółtkiem nagraliśmy chyba z trzydzieści minut polityki, a wy tylko pijecie.
To będzie dobre nagranie.
A to pan Żółtek ma taką renomę takiego...
Bo my jesteśmy teraz po pracy, w trakcie pracy zajmujemy się polityką, a teraz już mamy dosyć polityki, zajmujemy się tym, co naprawdę lubimy.
Fajnie na zlocie?
Fajnie, jestem mega zaskoczony. Prawda jest taka, że powiedziałem, że my organizujemy jako posłowie, tak naprawdę zorganizował to Dobromir i jestem mu wdzięczny, że się mnie nie posłuchał, by tego nie robić, bo to bez sensu.
Dobromir.
Okazało się, że jest ogromny sens, jest duże zainteresowanie, mnóstwo, mnóstwo znajomych twarzy, nieznajomych twarzy, członków Partii Wolnościowców, świetnych prelegentów przyjechało, także ogromny sukces i dużo niespodzianek.
Mamy bardzo dużo osób tutaj.
Naprawdę byłem zaskoczony, po pierwsze strzelaniem z łuku i to strzelaliśmy w trybie Team Deathmatch, czterech na czterech i strzelaliśmy się.
Fajnie się nim strzelało.
Dwa razy mi się udało w czyjegoś buta trafić, więc ja też dostałem w głowę od Dobromira i jest to nawet na TikToku, także
A ja w głowę dostałem. O.
A moja drużyna wygrała w siatkę.
można zobaczyć.
Ja właśnie tej siatki, kurczę, nie widziałem, bo musiałem chwilę odpocząć, bo, bo spałem dzisiaj trzy godziny.
I jaka strata?
Ale co mnie jeszcze e, bardzo ucieszyło? Konkurs. Konkurs wiedzy. Nie wiedzieliśmy...
Tak, i nieuczciwie Kuba Kulesza go wygrał.
Ej, nie, przepraszam. Nie ma, że nieuczciwie.
Nie, pierwszym, pierwszą zasadą regulaminu było to, że prelegenci i posłowie nie biorą udziału.
I to była bardzo nieuczciwa zasada. Całe szczęście wystąpiłem pod pseudonimem, nazwałem się Rothbard, więc żaden nie wiedział, że...
A ty nie używałeś gdzieś tego pseudonimu?
Tak, wielokrotnie używałem tego pseudonimu. Na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym roku podczas kampanii wyborczej na U M C S-ie był dla kandydatów zorganizowany konkurs ekonomiczny. Startował tam między innymi obecny wiceminister Patkowski? Patkowski. Patkowski. Tak. I nazwałem się Rothbard, żeby to było dla kandydatów, ale przede wszystkim dla studentów zgromadzonych na sali, więc brało kilkadziesiąt osób udziału i żeby nie było siary, że tam miałem słaby wynik, więc podpisałem się Rothbard. I okazało się, że zająłem pierwsze miejsce, także nawet Patkowskiego przegoniłem.
Że in your face, Patkowski.
Tak. Dobrze. E, tak, i teraz się też nazwałem Rothbard, żeby nikt nie wiedział, ale niestety zająłem pierwsze miejsce i trzeba było się przyznać, że ja to ja, a ja nie mogę startować, więc nie dostałem nagrody.
To mów co z tą nalewką.
Ale, ale pytania były ciężkie.
Niektóre łatwe, na przykład kto był najbardziej wolnościowym posłem zeszłej kadencji, więc
No ja właśnie się machnąłem, bo myślałem, bo pamiętałem, że chyba Dobromir coś się w jednym głosowaniu pomylił i myślałem, że tam Jachira gdzieś jeszcze była, bo pamiętałem, że Jachira gdzieś...
Ale to w tej kadencji.
to w tej kadencji, a w zeszłej... Nie, niektóre pytania...
Bo w zeszłej kadencji Jakub Kulesza był najbardziej
No to to
Nie,
wolnościowym posłem.
zaznaczyłem.
niektóre pytania były trudne, na przykład która książka nie jest książką e, doktora Tomasza Cukiernika, który siedzi obok.
W poprzednim odcinku wypowiadał się.
Przyznam się szczerze, że tytuł Matura i coś tam...
Ja też zaznaczyłem, a to, ale bo wiesz, że to była literówka chyba.
Tak?
Bo to natura chyba miała właśnie być. Właśnie trzy pytania, ja właśnie chciałem reasumpcję, reasumpcję tego Kahoota, bo niektóre pytania były złe.
Czyli powinienem mieć jeszcze, jeszcze jeden punkt. No.
Tak samo data odsiadki pana Michalkiewicza. Dobrze, było pytanie,
To akurat dobrze odpowiedziałem, bo domyśliłem się, no.
ale, ale data była zła.
Mów co z tą nalewką.
Okej, no.
Dobrze, jest to nalewka typu Jagermeister z mojej wyselekcjonowanej typu.
Typu.
No ale zaraz zobaczysz, czy jest lepsza.
Jakie zioła użyłeś?
Jest to specjalna mieszanka ziół.
Ale nie, nie, to masz...
Nie, nie, Kuba, nie z gwinta.
Nie, ja wącham. Po prostu, żeby plastikiem nie pachniało, to pachnie butelką.
Okej, okej, okej.
Pachnie jak Jägermeister albo jak Becherowka. Ciężko powiedzieć.
Piłem, piłem becherowkę, tylko becherowki już się nie opłaca pić. Becherowka miała strasznie cynamonowy taki posmak, nie?
Dobra, co tu, co tu wrzuciłeś?
Eee, spirytus rozrobiony z wodą, to nie jest wcale bimber. Eee, I taki, no, mieszankę ziół.
Mieszankę ziół.
Jakie zioła?
Eee, mieszanka ziół typu Jagermeister.
Okej.
A, czyli taka też z gotowca, tak?
Okay. Eee, to
No
Możesz się wysilił.
panie.
ale zioła prawdziwe.
Z ciebie taki rzemieślnik jak piwo rzemieślnicze z Żółkita.
No sko- no dobrze, zaczynam. A ty co, pochwal się? Dobrze, pochwal się.
E, nalewka rzemieślnicza z gotowej mieszanki ziół.
Panie Kulesza, pochwal... Dobrze. Dobrze, panie Kulesza, to jakie pan piwo zrobił w ostatnich dziesięciu latach?
Piłem wiele piw.
Żadnego. Jaką nalewkę pan Kulesza zrobił?
Piłem wiele...
No i nie zrobił żadnej.
Dobra, spróbujmy.
Z- zacznijmy degustację. Tylko powiedzcie, że niedobre, bo pani, panu Żółtkowi bardzo smakowało.
Posmak bimbru, dziwne.
To nie bimber, to spirytus rozrobiony z wodą. Niemożliwe, że to jest posmak z bim- bimbru.
Poznałbym spirytus rozrobiony z wodą. Kranówą.
Taki trochę mocniejszy.
Nie.
Nie.
Taki trochę mocniejszy Jägermeister po prostu.
Ale co byś wybrał?
A nie, czuć, teraz czuję spirytus. Tak, faktycznie.
Czuć, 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 czuć. Oczywiście, że czuć.
To nie bimber, to spirytus.
Nie no, bimber.
Znaczy to zależy, jak szybko chciałbym kończyć wieczór.
Czyli bimber.
No tak, no mówię tylko, bo nie można przecież.
Kurde.
Jakbym...
No to dobrze mówię, to mnie mylisz tutaj.
No, Mateusz, jak już bym chciał po prostu stwierdzić, dobra, to teraz trzeba wypić tak, żebym mógł iść spać, to to bym, to bym wziął twoje.
Czyli jednak Jagerbomba lepsza jest niż mój.
Jägermeister zwykły jest tak, że dłużej się da go pić.
Bo pierwszy raz Jagermeistera skosztowałem z tobą, pamiętam.
A widzisz, proszę bardzo, poszerzyłem twoje horyzonty.
Tak. Po...
A ja to piję jako lekarstwo na kaszel.
A to jest na duchu puszczy?
Nie, to jest na normalnym bimbrze.
Na normalnym, okej.
Bo pamiętam, raz byłem gdzieś z panem Dziamborem jako kamerzysta, gdzie z tego, z tego wyjazdu nigdy materiał nie powstał, bo jak zawsze pan Dziambor... Niedługo już pan Dziambor sta- startuje z kanałem, drugi rok.
A pamiętasz moją tabakę?
Pamiętam. I zamówiłem, i zamówiłem ją taką samą.
Ja ją mam. I co?
I no nie będę mówił na nagraniu, ale moja przyszła jakaś niedobra.
A ja mam dobrą.
Miała, ba- miała bardzo brzydki zapach.
Zaraz dostaniesz. Możemy ją przetestować również na wizji.
Możemy! O kurczę, tu piwo kokos.
Już piwo zaczął rozlewać.
No ktoś mi pod nogą postawił.
Dopiero co zaczęliśmy, a on już zaczął piwo rozlewać. Testujemy na wizji?
Tylko ja, tak.
Wnioski polityczne z naszej dyskusji są takie, że
Kuba, bierzesz na, z nami tabakę?
Fajny, fajnie, fajny jest zlot wolnościowców, zapraszamy na drugi za rok.
mam postulat z nie tej jeszcze poprzedniej kampanii wyborczej, by zalegalizować produkcję alkoholu, destylatów na własny użytek. Mam nawet gotowy projekt ustawy, który próbowałem zgłosić w zeszłej kadencji.
Możemy ponowić teraz, może się znajdą jacyś.
Po dzisiejszym odcinku wpłynie y, do, do Sejmu projekt ustawy legalizacji destylacji alkoholu.
Poza tym piwo pod chmurką, wolny browar i w takie dni chcemy strzelać kapslami w niebo.
I, i druga... I uwaga, z pozwolenie, bo jest luka w prawie, która uniemożliwia handlu, w zasadzie to jest orzeczenie sądu, które uniemożliwia e, sprzedaż alkoholu przez internet, co w ogóle wy...
Ale tam nikt tego nie respektuje.
A dalej jest sprzedawany.
nielegalnie. Jeżeli ktoś to robi przez spółkę, spółkę za granicą i udaje, że wysyła w jakiejś nieoznaczonej, to ciężko to wykryć, ale oficjalnie w Polsce jest zakaz sprzedaży handlu przez internet, bo według Według wyroku sądu nie można zweryfikować, czy osoba odbierająca jest pełnoletnia, a trzeba mu dowód sprawdzić.
Bo nie można zweryfikować, kto kupuje.
I uwaga, wreszcie pojawił się wyrok sądu. Oczywiście nie mamy w Polsce prawa precedensowego. Wyrok sądu, który pozwolił sprzedawać, przynajmniej w przypadku danego sklepu. Ale żeby to stało się normą prawną, trzeba zmienić przepisy. I do tego też się zobowiązuję, że taki Taki projekt ustawy mam przygotowany i postaram się zebrać podpisy, żeby taki pakiet, czyli piwo pod chmurką, czyli e, możliwość produkcji destylatów i po trzecie sprzedaż alkoholu przez internet, taki pakiet trzech ustaw po prostu złożyć.
Doskonale. Jakub, ja idę po tabakę. Yy, podejmujemy?
Przejmę pałeczkę. E, tabakę, ale twoją nie. Bo to nie jest tabaka.
No właśnie.
Nie, fajna właśnie jest.
To nie jest tabaka, panowie, no.
Artur to... Artur
Ja, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, my tu mamy widzów, którzy się na nas patrzą w tym momencie.
To jest na receptę.
się śmieją z nas.
W ter...
To jest na receptę, to nie jest tabaka.
Słuchajcie, a ja mam taką, ja mam taką wyjątkową tabakę. Podejmiecie wyzwanie tabaki? Dobra tabaka jest.
To nie jest tabaka.
Znaczy, musimy szybko, bo mało, mało baterii na...
To jest kokaina. Nie powiedziałeś im.
Idź po tabakę. Ma mało baterii na kamerze.
Ale to jeszcze trochę potrwa, ja do pokoju muszę polecieć.
Dobra, to leć.
To idę z tobą.
To tak ze dwie, ze dwie minuty potrzebuję.
A ja będę mówił do kamery, dobra?
No ale nie wiem, czy baterii starczy, no ale dobra.
Ale ja potrzebuję dużo czasu.
Dobra, lećcie po tą tabakę, a teraz ja przejmuję program.
Ale ja też...
Szanowni Państwo,